Dziś babcia obchodzi urodziny. Musimy kupić jej naprawdę wyjątkowy prezent.
A jak zdobędziemy pieniądze?
Hmm, sprzedając lemoniadę.
A!
Babciu, babciu, idziemy bawić się w ogrodzie.
W porządku, Bambini. Bawcie się dobrze.
Niczego się nie domyśla.
O, nikt nie pamiętał o moich urodzinach.
A, mm, mm, no. Jej! Jej! Mamy lemoniadę! Zimną lemoniadę!
Dzień dobry.
Dziękuję, to dwa złote.
O, e, okej. Teraz ja kupię. Poproszę o lemoniadę. Ile ona kosztuje?
O?
Czy mogę zapłacić kredkami?
Teraz moja kolej. Poproszę dwie lemoniady. Ile to kosztuje?
Dziesięć złotych.
Hmm. Zaraz wrócę. Ten miś jest warty dziesięć złotych. Sprzedałyśmy wszystko! Jej!
Sprzedałyśmy wszystko, ale nie mamy już nic.
Babcia zawsze mówi, że najważniejsze to być kreatywnym. Mam pomysł!
Mhm. Hmm.
Wszystkiego najlepszego, babciu!
Wszystkiego najlepszego, babciu, bardzo cię kochamy.
Bardzo cię kochamy!
Mamma mia! Dziękuję wam! To najlepszy prezent, jaki mogłam dostać.
Ja spróbuję pierwsza.
Bądź ostrożna, Nino! Bardzo dobrze!
Teraz ty, Saro. To nic, jeśli za pierwszym razem się nie uda, dobrze?
Babciu, ja to zrobię! Jej! Udało się!
Sara, patrz przed siebie!
Ała!
Mamma mia! Tak to jest za pierwszym razem. Spróbujemy jeszcze raz?
Nie chcę już więcej jeździć na rowerze. Ptaszku, potrzebujesz pomocy?
Co to za ptak? Musi być chory.
Zajmijmy się nim.
Co zrobimy, żeby przestał płakać?
Przepraszam, Duda. Kiedy Duda płacze, babcia daje jej butelkę. Przepraszam. Już wiem, czy on jest smutny, bo nie umie latać? Nauczmy go!
Ale jak to zrobić?
To jest to, mały ptaszku. Machaj skrzydłami, wtedy będziesz mógł latać.
Dziewczynki, co robicie z tym małym ptaszkiem tutaj?
Myślę, że jest chory. Próbujemy z nim rozmawiać, żeby pomóc.
Mały ptaszek nie mówi naszym językiem.
A co jeśli będziemy mówić w ptasim języku?
Ptaszku, ćwierknij raz, jeśli chcesz powiedzieć tak i dwa, jeśli nie. Jesteś kurczakiem? Przepraszam, ale kurczaki nie latają.
Już rozumiem. Zraniłeś skrzydło.
Nie smuć się, ja dzisiaj też upadłam, patrz! Spadłam z roweru, to było naprawdę straszne. Patrz, opatrunek taki jak mój. Pasują do siebie.
Już jest dobrze. Musi teraz odpocząć, żeby w pełni wyzdrowieć.
Ptaszku, czy już wyzdrowiałeś? Jej! Wyzdrowiał! Zabierzmy go na zewnątrz, żeby mógł latać. Jesteś gotowy, ptaszku. Miło było cię poznać. Zawsze możesz wrócić, kiedy tylko zechcesz.
Do zobaczenia, ptaszku. Lataj.
Wygląda na to, że boi się latać.
Boisz się? Ptaszku, próbowałeś latać, upadłeś i teraz boisz się spróbować jeszcze raz? Ja też bałam się znowu jeździć na rowerze. A co jeśli spróbujemy razem?
Jej! Udało się nam!
Widzisz, Saro? Nie wszystko udaje się za pierwszym razem, ale...
Próbujemy, dopóki się nie uda, prawda, babciu?
Dzisiaj jest dzień zawodów babci. Zwycięzca zdobędzie ten puchar.
Ten puchar będzie mój!
Pierwsze zawody to wyścig w workach. Niech zacznie się zabawa!
Wygrałam!
Sara zdobywa punkt! Następna gra. Teraz kto najdłużej będzie kręcił hula hop, wygrywa. Ruszajcie bioderkami! Hmm?
Mogę kręcić hula hop przez tysiąc lat!
A ja mogę kręcić wiecznie.
Ach tak? A ja mogę kręcić milion pięćset sto dziewięćset razy milion i tak wiecznie, i tak na zawsze i...
Sara!
Nina zdobywa punkt! Ostatnia gra to muzyczne krzesła. Gdy muzyka się zatrzyma, wygrywa ten, kto zajmie krzesło. Start!
Jej! Wygrałam!
Nie smuć się, Nino. Przegrywanie to część gry.
Nina Duda! Najlepszą częścią zawodów była zabawa. Puchar jest nasz wspólny. Duda, czy mogłabyś pożyczyć mi wiaderko?
Nie, nie.
Daj mi je, daj mi je! A!
Mamma mia, dziewczynki, musicie wziąć kąpiel.
Już wzięłyśmy kąpiel w piasku.
A tam macie ciepłą wodę.
No nie, nawet nie pobawiłam się wiaderkiem.
Kto będzie pierwszy?
Sara!
A co jeśli zdecyduję się uciec przed kąpielą?
Mhm. O, Sara, wróć tutaj!
Ale ja nie chcę się myć!
Mamma mia, Sara, naniesiesz piachu po całym domu! Hmm. Sara? Sara? Gdzie ta mała bambina się schowała? A! Znalazłam cię! Tam jesteś! Wychodź już, Sara! O? O! Hmm? Mm. Mm.
Uciekłam! Mogę pobawić się wiaderkiem. A sio, mucho! A w końcu mogę się bawić. A wynoś się stąd! Zaraz cię złapię! Nie muchom i nie kąpielom! Tak jest! A?
O.
One bardzo dobrze się bawią, a ja tu jestem całkiem sama.
Co to za zapach? Mm. Uciekanie od kąpieli to nie jest dobry pomysł.
Więc, dziewczynki, kto pierwszy?
Ja, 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 babciu!
Hmm.
<laughs> Kąpiel jest super fajna! <laughs>